Panowie, trzeci dzień, zlot gazety Foto Plus, więc podsumowujemy.
Mam nadzieję, że już skończyliśmy. Pierwszy zlot jurajski, zlot czytelników Fotoplusa z tarczą. Mamy nadzieję, że nasi czytelnicy, firmy, które tutaj przyjechały, nasze gwiazdy, które zaprosiliśmy, wyjechały zadowolone.
Miał ściągę. Powiedz mi kiedy, dobra? Witam serdecznie. Znajdujemy się w hotelu Fajkier, przyjazny dla fotografii. To już są które z rzędu wasze warsztaty?
Moje trzecie w tym miejscu.
Jak ci się podoba?
Rewelacja. Więcej takich imprez, więcej wystawców, można się bardzo dużo dowiedzieć.
Podczas tego zlotu przywieźliśmy coś, co powinno ucieszyć absolutnie fotografów, czyli najnowsze rozwiązania, z czego pierwszy raz w życiu jest prezentowany monitor O L E D owy profesjonalny do grafiki, który mamy tutaj przyjemność obok oglądać, oraz cała seria monitorów U H D, Ultra H D o podwyższonych rozdzielczościach, które będą, no myślę, że od tego roku i kolejnych następnych jedynym panującym rozmiarem.
W tym roku można przede wszystkim obejrzeć ogromną gamę amatorskiego, profesjonalnego sprzętu Canona. Jeżeli chodzi o aparaty, to od E O S A siedemdziesiąt D w górę razem z nowościami, które się pojawiły trzy dni temu w sprzedaży, czyli pięć D S M, najnowszym pięćdziesięciomegapikselowym. Przekrój przez optykę mamy od, nie chcę skłamać, od dziesięciu milimetrów do czterystu z jasnością dwa osiem.
Przede wszystkim byliśmy przygotowani na to, żeby mieć raczej sprzęt ten, nazwijmy troszkę z górnej półki, czyli nie, przyjmow-, nie, nie przywieźliśmy ze sobą takich podstawowych aparatów kompaktowych, ale rzeczywiście mamy aparaty te, które w tej chwili są chyba najbardziej popularne Czyli aparaty bez lustra, całą gamę aparatów z serii siedem. Jak widać, troszkę się wyczyściło, bo wypożyczalnia działa cały czas.
Jeżeli chodzi o wypożyczenia, to są, to są obiektywy z nowych linii Art, Sport i Contemporary. Tutaj trzydziestka piątka i pięćdziesiątka ze światłem jeden cztery wiodą taki prym, no i tutaj e, zbierają jak najbardziej pochlebne opinie ze strony użytkowników. Obiektywy są praktycznie cały czas w pracy. E, studia, które pracują na drugim, na trzecim piętrze, e, praktycznie nie opuszczają.
Skupiliśmy się głównie na laptopach dla fotografa. W nasze Hyperbooki mają ekrany, które umożliwiają kalibrację, także też sami kalibrujemy nasze ekrany, przystosowujemy je do, do tego profesjonalnego użytku. Tutaj obok mnie stoi też w zasadzie stacja robocza, która oprócz profesjonalnego ekranu posiada też desktopowy procesor, mocną kartę graficzną.
Szczególnie te monitory serii C S i C X, ponieważ są dedykowane głównie do edycji fotografii, a tutaj no właśnie mamy do czynienia z, z fotografami na różnym stopniu zaawansowania i głównie te monitory są dla nich dedykowane, także bardzo zacne grono, bardzo fajnie się tutaj.
Najważniejszym modelem, który dzisiaj reklamujemy, jest nowy model A M pięć w wersji drugiej. Przywieźliśmy również praktycznie wszystkie obiektywy, sprzęt do fotografii podwodnej, akcesoria. Jak do tej pory wypożyczyliśmy bardzo dużo sprzętu, użytkownicy korzystają z niego, bardzo aktywnie biorą udział w warsztatach, które organizatorzy przygotowali, także zlot uważam na bardzo wysokim poziomie. Jesteśmy bardzo zadowoleni z organizacji oraz, oraz zainteresowania i aktywności, które, które prowadzą tutaj użytkownicy.
Zlot jest bardzo fajny, czujemy się tu dobrze, jest trochę osób. Najfajniejsze jest to, że ludzie, ludzie faktycznie chodzą, robią zdjęcia, szukają różnych wyzwań, potem przychodzą do nas, pytają o sprzęt, pytają, gdzie mogą te zdjęcia obrobić. To jest chyba dla nas takie naj, naj, najfajniejsze.
To, że można wybrać w tym samym czasie kilka różnych warsztatów i pójść na ten, który nas interesuje, a zupełnie pominąć taki, którego tematyką nie jesteśmy po prostu zainteresowani.
Przede wszystkim sami nawet zastanawiamy się, czy własnych plenerów nie będziemy tutaj organizować. Przede wszystkim bardzo dobra lokalizacja, świetny dojazd właściwie zarówno z południa, jak i z centrum Polski. Hotel spełnia nasze wszelkie oczekiwania. Nie tylko wyśmienite jedzenie, ale przede wszystkim okolica, czyli zamek w Ogrodzieńcu, możliwość obejrzenia i fotografowania przy najróżniejszych skałkach. Także widać, że dziać tutaj się może fotograficznie bardzo dużo i dzieje się.
Jest bardzo widać ciekawa grupa ludzi, którzy są zainteresowani sprzętem i zainteresowani rozwojem własnych e, możliwości poprzez właśnie to, co ten sprzęt daje, zarówno sprzęt foto, jak i oczywiście nasz wyświetlający.
Coraz więcej takich spotkań z fanami e, różnego rodzaju sprzętów fotograficznych.
W tym momencie możemy zobaczyć w pięknej stylizacji naszą jedną z modelek. Dzisiaj akurat pozuje Sylwia. Przygotowana jest w pełni profesjonalnie, make-up jest typowo wodoodporny, więc, więc nie zmywa się, nie zmywa się. Teraz pracujemy tak na sprzęcie właśnie Olympusa. Olympus nas tutaj wspomógł sprzętem, który jest obudowy podwodne, aparaty podwodne. No i myślę, myślę to, to już dzisiaj końcówka, także, także myślę, że ostatnie zdjęcia, ale będą chyba najlepsze.
Prezentuję cały zestaw sprzętu studyjnego Quantum, czyli lampy studyjne, czyli softboxy, parasolki, statywy, wszystkiego rodzaju akcesoria, piloty radiowe i tak dalej, i tak dalej. Czyli właściwie wszystko to, co Quantum ma w ofercie. No, dzięki temu, że mamy tak fantastyczne modelki, to zainteresowanie jest bardzo duże. No oczywiście mój tam sprzęt w tle gdzieś gra, ale tak, zainteresowanie jest duże. No jak widzicie w tle.
Co mi się podobało najbardziej? Hmm. Na pewno ciekawe były nowe okulary, które byłam, yy, które testowałam. To mi się podobało na pewno. Oczywiście zaangażowanie fotografów yy, i wspaniała współpraca. Yy, no i oczywiście klimat, który zawsze tutaj panuje, prawda? Yy, tak, to przede wszystkim.
Amelia, jakie stylizacje były tym razem?
Militarne, wojenne.
Czołgi, karabiny maszynowe, konie, kawaleria. No działo się, działo się, działo się i padał deszcz, tak.